Witam ciepło i dzisiaj będziemy sobie rysowali raka. Może ktoś z Was jest spod tego znaku, więc też mu się może przyda, jak takie zwierzątko, czy też jego znak zodiaku narysować. Zaczynamy. Zacznę może od samego środka. Robimy po prostu taki owal, który dzielimy sobie na połowę. To będzie korpus naszego raka. Teraz tutaj będziemy po kolei rysowali kilka takich jakby też owali, które będą jego ogonem. Ogon raka wygląda jak takie o, trzy też owale. Tutaj, które mamy. Teraz trzeba zrobić nóżki. Robimy po prostu kreseczki w różną stronę, jak chcemy. O, i mamy nóżki. Teraz przechodzimy do głowy. Robimy znowu kolejny owal, na którym umieszczamy oczy. Tutaj można mu zrobić takie jakby wąsy, które ma rak. No i słuchajcie, mogą być nawet jeszcze dłuższe. O. Najważniejsza rzecz, czyli szczypce. Robimy tutaj kreseczkę i tutaj kreseczkę. I teraz takie zaokrąglenia. Jedno i drugie. I mamy jeden szczypiec. I teraz jedno i drugie i drugi szczypiec. I tak nam powstaje rak. Prosty, prawda?